Dla wielu osób wyciskarka wolnoobrotowa kojarzy się głównie z wyciskaniem soków latem czy jesienią, kiedy mamy najwięcej owoców w sadach czy ogrodach. Moim zdaniem warto wykorzystywać wyciskarkę w każdej porze roku, nawet zimą. Cześć, ja jestem Kacper i dziś pokażę Wam 5 fajnych zastosowań wyciskarki Hurom H330P właśnie zimą. Zacznijmy od soków z owoców cytrusowych. Na początku pamiętajcie o kodach rabatowych na wyciskarki wolnoobrotowe Hurom. Przy użyciu kodu kapsologicznie5 uzyskacie 5% zniżki na wyciskarki przecenione, natomiast z kodem kapsologicznie10 dostaniecie aż 10% zniżki na nieprzecenione modele. Wszystkie szczegóły oraz wyciskarki, które są objęte promocją, znajdziecie oczywiście w opisie. A teraz wracamy do wyciskania. Nie wiem jak Wam, ale mi z zimą bardzo mocno kojarzą się pomarańcze i mandarynki. W przypadku tych cytrusów sprawa wygląda bardzo prosto, no bo wystarczy obrać je ze skórki i stopniowo wrzucać od góry. W przypadku Hurom H330P do dyspozycji mamy spory dzbanek górny, dzięki czemu naraz możemy umieścić naprawdę dużo owoców, które będą stopniowo rozdrabniały się i zamieniały na sok. Ciekawym zimowym pomysłem jest także dodanie odrobiny cynamonu do gotowego soku, albo też podgrzanie soku na przykład właśnie z pomarańczy z dodatkiem nie tylko cynamonu, ale także goździków czy chociażby gałki muszkatołowej. Jeżeli chcecie jeszcze dodać odrobiny zdrowej nuty, to można dodać do wyciskarki imbiru, dosłownie wystarczą 2 cm korzenia, a na pewno będzie on nieźle wyczuwalny. A jak już wspomniałem o odporności, to innym ciekawym zimowym zastosowaniem jest tworzenie szotów witaminowych. Szoty witaminowe to mocno skoncentrowane porcje witamin, które szczególnie w zimowym okresie mogą dodać nam odporności. Kupując wyciskarkę otrzymujemy książkę z przepisami, gdzie znajdziemy sporo ciekawych inspiracji. Ja od siebie mogę podać kilka, których najbardziej mi odpowiada. Pierwszym pomysłem jest umieszczenie w wyciskarce dwóch pomarańczy, jednej cytryny i kawałka świeżego imbiru. Wrzucamy wszystko naraz, czekamy, aż wydobędzie się sok i możemy nawet przez kilka dni pić taką miksturę w kieliszku. Spokojnie od razu sok możemy zrobić do buteleczki, którą będziemy przechowywać w lodówce. Zazwyczaj jak robię na 3-4 dni, to nic się totalnie nie dzieje z sokiem, więc na pewno jest to jakaś opcja, żeby zrobić sobie tego soku naraz nieco więcej. Innym ciekawym pomysłem będzie połączenie grejpfruta, marchewki oraz korzenia kurkumy. Produkty obieramy, wyciskamy w wyciskarce, a następnie do całości możemy dodać odrobinę pieprzu cayenne. Znów najlepiej pić to w takich małych porcjach, dostarczając sobie sporej dawki witamin. No i trzecią ciekawą miksturą na takie szoty odpornościowe może być połączenie grejpfruta, cytryny, imbiru oraz czosnku. Po wyciśnięciu soku można dodać jeszcze odrobiny miodu, który doda delikatnej słodyczy, a jednocześnie zwiększy całość o jeszcze większą porcję witamin.
Ciekawym pomysłem jest także tworzenie soków z buraków. Wystarczy obrać buraki i umieścić je w misie od góry. Ze względu na spory otwór, a także nóż na dnie, buraki same stopniowo będą się rozdrabniały. Taki sok możemy pić z samych buraków, możemy też dodać inne produkty, np. jabłko, cytrusy czy chociażby seler naciowy. Dla mnie wielkim odkryciem tego roku jest to, że sok z buraków świetnie sprawdza się w barszczu. Osobiście już kilka razy zrobiłem tak, że z połowy buraków gotowałem normalnie barszcz, a drugą połowę zamieniałem na sok. Ten sok potem dodawałem do już ugotowanego barszczu, po wymieszaniu całość jest jeszcze bardziej intensywna, no i ten smak jest stanowczo bardziej bogaty. Dla wielu osób zima kojarzy się głównie z zimowymi herbatkami, a mając taki sprzęt, no można trochę pokombinować ze smakami. Pierwszą moją propozycją jest taka typowo cytrusowa herbatka. Wystarczy kilka cytryn, do tego pomarańcza, poza tym gruby plaster imbiru, a także odrobina miodu dla smaku. Cytryny, pomarańcze oraz imbir umieszczamy w wyciskarce, czekamy, aż sok się wyciśnie, a na koniec do niego możemy dolać jeszcze trochę miodu. Opcjonalnie do soku możemy dodać jeszcze jedną pigwę, która dodatkowo nieco urozmaici smak. Taki sok, podobnie jak w przypadku shotów odpornościowych, możemy od razu przelać do butelki i przez kilka dni spokojnie przechowywać w lodówce. A robiąc taką już zimową herbatkę, to zazwyczaj tak robię 3/4 szklanki herbaty, a resztę uzupełniam takim gotowym sokiem. Ważne jedynie, żeby herbata była delikatnie przestygnięta, żeby no zachować jak najwięcej wartości. Drugim ciekawym pomysłem na zimową herbatkę jest połączenie jabłka, gruszki oraz odrobiny cynamonu. Jabłka i gruszki w całości wrzucam od góry. Czekam, aż powstanie sok, który tak samo potem wlewam do lekko przestudzonej herbaty. Na koniec doprawiam całość odrobiną cynamonu, no i gotowe. Moje ostatnie zastosowanie jest dość nieoczywiste. A jakby tak przywołać letnie wspomnienia i stworzyć owocowe sorbety? Jeżeli chcemy przypomnieć sobie letnie klimaty, to ciekawym zastosowaniem wyciskarki Hurom H330P będzie stworzenie domowego sorbetu. Wystarczy zamienić sitko w środku na dedykowany filtr, który poradzi sobie z najbardziej zmrożonymi owocami. Jeżeli latem zamroziliśmy sobie borówki, maliny, truskawki czy cokolwiek innego mieliśmy w ogrodzie, to teraz wystarczy stopniowo umieszczać je od góry i czekać, aż uzyskamy domowy sorbet. Opcjonalnie możemy dodać kilka kropelek cytryny, odrobinę miodu, no i domowy, mega prosty w składzie sorbet mamy gotowy. I w taki sposób doszliśmy do końca filmu. Takie są moje zimowe zastosowania wyciskarki Hurom H330P. Jestem jednak ciekawy, jakie wy inne zimowe zastosowania znaleźlibyście dla takiego sprzętu. Przypominam jeszcze raz o kodach rabatowych, które znajdziecie w opisie. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!